Witajcie. Jeżeli lubicie jajka i dość często je jecie, to ten filmik może Was zainteresować. A czy zdarzyło Wam się kiedyś, że po zjedzeniu jajek mieliście jakieś problemy żołądkowe? Mnie tak, chociaż czasami nie zauważyłem, żeby coś z nimi było nie tak. I od dłuższego czasu sprawdzam dodatkowo te jajka, zanim je spożyję. <clears throat> I pokażę Wam tutaj taki test metodą pływacką. Jest chyba dosyć znany. Stosuję to już od dłuższego czasu i powiem Wam, że owszem, sprawdza się. Ok, pokażę Wam, jak to wygląda. Otóż bierzemy sobie nasze jajka. Bierzemy sobie jakiś garnek, pojemnik. Wkładamy nasze jajka do tego garnka. Co, że dużo jem? No lubię, no co zrobię, no kurde. Dobra. Zalewamy to zimną wodą. Tak, żeby wszystkie jajka były dobrze zalane, żeby mogły swobodnie pływać. I popatrzmy, jak to wygląda. Czy zauważacie jakąś różnicę między tymi jajkami? Dobra. Chodzi o to, że jeżeli jajko jest stare lub uszkodzone, czasami jest takie uszkodzenie bardzo małe skorupki i my tego nie widzimy, ale tak się zdarza. Albo jajko jest stare i tym pod skorupką wytwarza się pęcherzyk powietrza. Im jajko jest starsze, tym jajko bardziej wypływa, czyli zaczyna stawać pionowo. I dzisiaj właśnie trafiło mi się takie jajko i postanowiłem właśnie nagrać to dla Was. Zobaczcie. Tylko żebyśmy się upewnili, że jajka swobodnie pływają. Jeżeli jajko sobie leży w ten sposób, tak jak to, jest ok. Ale im bardziej ono się podnosi, tym jest starsze. A jeżeli już wasze jajko będzie tak pływać pionowo, a jeszcze jak wystawać, to już nie jedzcie tego. Ja już takich jajek nie jem. Jeżeli jajko tak pionowo stoi, to znaczy, że jest albo uszkodzona skorupka, albo to jajko ma już 30 dni. Nawet jeśli trzymacie to w lodówce, a ma 30 dni, ja już takich jajek nie jem. A wy? Zobaczcie, jak to wygląda. Jeżeli ono jeszcze troszkę się podnosi, tak? To okej, ja takie jajka jeszcze jem, ale jeżeli stoi pionowo, takie jajka już wyrzucam.
Bo czasami jest tak, że wbijamy jaja i nie poczujemy tego, prawda? Że ona gdzieś tam może jeszcze nie śmierdzi. Ale mimo wszystko coś później jest nie halo. No właśnie. Więc ja zawsze prawie zawsze, jeśli mam możliwość przed, nie wiem, zrobieniem jajecznicy, czegokolwiek, robię taki test. Jeżeli mam wątpliwość, wolę wyrzucić takie jajko. Widzicie? Zobaczcie. To już stoi pionowo. Jeszcze nie tak całkiem, ale już. I to też mi się nie podoba. Widzicie? A inne sobie bardziej leżą. Widzicie? Tych jajek już nie zjem. Muszą iść do wyrzucenia. O, proszę bardzo. Widzicie? Nawet wcześniej tego nie zauważyłem. Patrzcie się na to. Widać to? Patrzcie, dlaczego pływa. Patrzcie, jest pęknięcie. Widzicie? Jest pęknięcie na skorupce. Nawet nie widziałem tego wcześniej. I możliwe, że nawet gdybym nie zrobił tego testu, wbiłbym je po prostu i zjadłbym sobie, tak? Drugie nie ma uszkodzenia skorupki, więc wygląda na to, że po prostu jest gdzieś jakieś stare, pomieszane z innej partii. No proszę bardzo. Wszystko jasne. Może to drugie też ma jakieś pęknięcie, tylko po prostu go nie widać. Ok. To tyle. Po takim teście mogę te jajka, które gdzieś tam sobie nie stoją tak pionowo, o, poddają się, mogę je zjeść. I dopiero po takim teście przystępuję do robienia pysznej jajecznicy.